Cześć, witajcie, z tej strony Espace, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszej ukochanej gierki Margonem. Na samym starcie nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę, dużo łapek, wiadomo, dużo odcinków, nowy rok, nowy Michał, nowe możliwości i te inne pierdoły. Zapraszam na samym starcie, póki jeszcze trzymam waszą uwagę do zasubskrybowania kanału, żeby zawsze otrzymywać tu jakieś powiadomienie, że jakiś odcinek się pojawi. A także zapraszam na mojego Instagrama Espace King, ponieważ tam się zazwyczaj z wami komunikuję. Dzisiaj zadałem tam parę pytań, o tutaj mam je nawet przygotowane na ten odcinek. Myślę, że będziemy się... Myślę, że co jakiś czas będziemy... O ty! Że co jakiś czas będziemy robić jakieś odcinki z właśnie pytaniami od was i właśnie będziemy robić to w formie Instagrama i tak dalej, więc zachęcam po prostu followować. Zawsze też tam będziecie wiedzieć, kiedy jest nowy odcinek live, ponieważ live'y też tutaj niedługo powrócą z podwojoną mocą. Mam nadzieję, że z tak samą podwojoną mocą, z jaką ubijemy sobie tutaj tego gościa. Tylko tutaj na razie nie siada, ale jemu coś zaczyna, a to nie jest dobry znak, moi drodzy. Dobra, teraz damy to, tak też myślałem. Ej, ej, ej. Łe, łe, łe. Dobra. Uch, uch. Dobra, inaczej to trzeba rozegrać troszeczkę. Ej, dobra, bo on mnie tutaj tak dubluje. Teraz muszę... Ej, kurwa. Kurwa! No, wyjebałem się na samym starcie. Wyjebałem się na samym starcie, przepraszam za tego małego faila tutaj. W takim razie idę na inny... Ja pierdolę, wyjaśnił jakiś kurwa kapucny śmieszny ze śmiesznego świata. Jeszcze z tych fatal errorów, kurwa. Dobra, nieważne. Przygotowałem sobie tutaj parę pytań do was. Jak też wiecie, niedługo startuje nowa seria, czyli seria, nie seria na kanale. Po prostu nowy świat Hades, na którym będę sobie grał, razem nawet z moim zastępcą Maćkiem. No i tam z tamtego świata będziecie mogli zobaczyć głównie jakieś materiały i tego typu rzeczy, więc no mam nadzieję, że będzie spoko. Więc zaczniemy od pytań, moi drodzy. Odświeżymy sobie jeszcze, czy ktoś tutaj nic nie napisał. Espace King oczywiście zapraszam. O, jeszcze tutaj mi stoi. No kurwa mać! Tutaj już kurwa... Jak tu go nie upierdolę, to nie wiem. <laughs> Kurwa, klątwa, no. Przecież to jest chłop w czepku urodzony, kurwa. Ujebie go, ujebie go, choćby skały srały.
Dobra. Przecież to nie będzie tak, że chłop będzie mnie na każdej postaci tutaj dymał. <laughs> No to jest kurwa dobre. Ogólnie przepraszam też trochę za mój głos dzisiaj, bo jestem chory ogólnie. Siedzę na chorobowym w domu. Bo no niestety nie czuję się najlepiej, ale stwierdziłem, że coś dla was nagram, bo jak teraz na was nic nie nagram, to później jak wrócę do pracy, to tym bardziej nie będzie czasu. O, i to jest właśnie mniej więcej zawsze tak, że jak się z jednym bijecie od nich z klanu, to nie przyjdą na równym levelu, żeby się gdzieś spróbować, żeby wiecie, fajnie się jakoś bawić, tylko zaraz przyjdzie ci jakiś kurwa, o, szaman, babeczek, kurwa, czy jakiś inny turbo Krzysiu, kurwa, i no, po prostu no nie umieją się chłopaki bawić. Nie mają tego luzu. Ja się jeszcze leknę. Tutaj ładnie. Mam nadzieję, że teraz... No czekajcie, ja mu raczej nie spierdolę. Chociaż F wcisnąłem. Mam nadzieję, że nie będę tego żałował. On unik, ja unik. Nie spierdolę mu raczej. Nie ma takiej opcji. Chociaż, chociaż, chociaż. Jak on mnie jeszcze upierdoli tutaj, bo ja dałem to F. Ej, dobra, tamten zniknął. Tamten sobie gdzieś poszedł, kurwa. <clears throat> Ej, ja nie wiem, czy wy to właśnie widzicie. I on na tym 1% teraz będzie mi tu jakieś cuda czarował. Nie, to jest kurwa niebywałe. Jak ja w tym momencie umrę. Ja pierdolę. Nie, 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 te postacie nie Ja kurwie. O jasny chuj. W tym momencie możecie napisać minutę, w której się wszystko stało. I kurwa załóżmy, nie wiem, 5:40 i zliczę, bo to postacią to jest kurwa tragedia. Jestem jebany na każdym tutaj kurwa przedziale przez jakiegoś kurwa farta, jakiegoś... Nie wiem, teraz zaloguję się na tanca. Na tancu teraz pewnie też jeszcze dostanę w pierdol. No, pytania, pytania. Nie przejmujemy się tym, co się dzieje wokół. Nie przejmujemy się.
Pierwsze pytanie. Czy będą w najbliższym czasie streamy? Streamy będą jak najbardziej. Myślę, że gdzieś od lutego, marca z powrotem zacznę gdzieś w miarę regularnie streamować. Będę chciał, żeby przynajmniej był jeden stream w tygodniu i dwa odcinki. Myślę, że to będzie taka dobra, strasznie się szybko pocę ogólnie teraz, jak jestem chory. Jeszcze siedzę w bluzie, więc zaraz będę miał tutaj kurwa poty na dwa etaty. Więc streamy będą zarówno na YouTubie, jak i gdzieś w późniejszych etapach również będą na Twitchu, tylko na Twitchu będą z innych gierek, a tu będą głównie z Margonem, może One Night Casino. Następne. Od Danamiska. Zmalał urósł. I tutaj trzeba skromnie powiedzieć, że cały czas rośnie. 30 cm na flaku. Dlaczego Petrus to wieśniak? Petrus to nasz kolega, którego możecie gdzieś tam kojarzyć z odcinków. Nie jest to osoba, która gra w Margo już teraz aktywnie i nigdy nie miał niku Petrus, tylko my tak na niego mówimy. Jest wieśniakiem, ponieważ przeprowadził się do Warszawy, wypiął się na starych, dobrych znajomych i się nie odzywa. No i wiadomo, co lubi, czego nie mogę powiedzieć głośno. Jak myślisz, czy będzie jeszcze Margo Camp? Myślę, że Margo Camp odbędzie się, ale nie będzie to prędzej, dopóki nie będzie to szybciej niż skończy się wirus, ponieważ myślę, że będzie ciężkie w organizacji takiego wydarzenia z jakimiś obostrzeniami, z jakimś tam, to też się wiąże z jakimś tam nakładem pracy, który trzeba w to włożyć, a mogą w każdej chwili mogą to przecież odwołać, powiedzieć, no nie, sorka, nie zrobicie, bo kurwa lockdown czy coś, więc też to Garmo nie może sobie pozwolić, żeby wyjebać po prostu pieniądze w błoto i później, ja wiem, jakim to by się echem odbiło. Nawet jeśli nie byłoby to z winy Garmo, że to się nie odbędzie, to i tak jakieś łebki z Margonem będą pisać, że łe, pewnie ich wina, bo coś tam, bo boją się krytyki. Myślę, że normalna firma prosperująca od ponad 10 lat nie boi się krytyki jakiegoś 16-letniego łebka, który przyjedzie z tatą i powie do kurwa administracji, że mu się gra nie podoba, bo na swoim trzecim bocie dostał bana, a chciał expić, więc tak mi się wydaje, że... Ale no myślę, że po prostu na razie nie będzie. Co tutaj jeszcze? No oboty, jakieś inne te to chyba będziemy pomijać. No ogólnie zachęcam do Zachęcam do... Nie mogę się wysłowić, kurwa, w ogóle dzisiaj. Zachęcam do ogólnie komentowania moich relacji na Instagramie i tam zadawania pytań, ponieważ zawsze będę coś z tego fajnego wybierał i zawsze to będzie jakiś fajny tutaj kontencik. Kurwa, idę teraz wracam. <coughs> Idę teraz wracam i mam nadzieję, że ubiję tu, kurwa, kogo trzeba. Jeszcze się odradzam, kurwa. Nie mam tutaj w ogóle nawet szybszego. Dobra, to się przelogujemy po prostu na razie na zastępcę. Ogólnie prawdopodobnie tropem będę grał, bo też było pytanie jeszcze, kim będę grał na Hadesie, więc prawdopodobnie będzie to tropiciel. Myślę albo nad tropem, albo nad tancem. Możecie napisać mi, co byście mi bardziej polecali na start, raczej na start. Co byście mi po prostu polecali na tym serwerze sobie wybrać. Tutaj ostatnio lotnęliśmy z Maćkiem legendę. Jest fajna lega. Podczas jednej nocki lotnęły trzy legendy. Lotnął naszej z Gopy razy dwa, bo jeszcze na magiczne, i naszyjnik z SK, więc no chłop jest kurwa w czepku urodzony. Szkoda, że u mnie tyle legend nie lota, ale u mnie no niestety jest kurwa zawsze słabo, jeśli chodzi o legendy. Tutaj cały czas bijemy seta, lotamy sobie heroiki. Ostatnio widzę, o, tu też poleciał jakiś naszyjnik, ja mu lotnąłem tutaj o ostrze Vulgus, a jemu jest potrzebny tutaj, ja widzę, że już się tutaj zaopatrzył kurwa w całego seta. Jemu jest tutaj potrzebny kurwa kostny haratatacz. Czekajcie, bo tu jest jeszcze w sumie druga ta elitka, z której to może polecieć, więc... Znaczy poszedłby tam jeszcze na trzecią do góry, ale boję się, że się wypierdolę, bo tam jest dosyć duża grupa. O, no niestety to nie to, czego oczekujemy. Dobra, teraz przelogujemy się na Regros i na Regrosie spróbujemy. Ej kurwa, cały czas nie mogę przeboleć, że się wyjebałem na jakimś łebku, kurwa, naprawdę. Boli mnie to, kurwa, wewnętrznie mnie to, kurwa, boli. Będę to przeżywał, kurwa, teraz. Że dałem auto, bo myślałem, że mnie będzie jakiś cep tam chciał dobijać 240 i przez to, że dałem auto, znaczy przez to, nie przez to, myślę, że on i tak by te uniki robił, ale no myślę, że jakoś bym go tam kąsnął. Jest, nie mogę. On nie może mieć, kurwa, nie może mieć jakiegoś też giga super eku. Tak mi się wydaje przynajmniej. Ogólnie zainstalowałem sobie dodatek, który właśnie tu u Maćka podpatrzyłem. Jest to podświetlenie grupy, co nigdy nie używałem tego dodatku, ale zauważyłem, że jest strasznie przydatny. Tutaj jest wszystko powybijane, więc wracamy sobie tutaj do góry.
<coughs> Wybijemy w takim razie jeszcze sobie tutaj naszego forwerka Turima, który jest na badziorze, na który się również musimy znowu zalogować. Ktoś tutaj pisał, że EQ tutaj przypomina Pandorę za starych dobrych czasów. Myślę, że tak, tylko że tutaj EQ jest zdobywane w inny sposób, że tak powiem. Plan jest taki, żeby jeszcze teraz lotnąć sobie tutaj cebeki, żeby lotnąć sobie cebeki z Kobolda. Później hełmik z Grabka, no i Pierek z Mazura, tylko obecnie Echmessi stoi na Mazurniku i lota legendy. Znaczy lota legendy jak legendy. Nie lotnął nic poza chyba w pierwszych 10 biciach zbroi dla siebie, więc no Mati, liczymy na ciebie tak naprawdę. No i co? To chyba na tyle. Jeśli o czymś zapomniałem, to przepraszam. Jak się podobało, zostawcie łapkę w górę oraz zapraszam was na mojego Instagrama, jak i również na mój kanał na YouTubie, którym teraz to oglądacie, żeby zostawić suba i żeby bawić się dobrze. Ja lecę do łóżka się dalej kurować. Wy życzcie mi zdrówka i widzimy się już niedługo. Albo na jakimś odcinku, albo na live'iku, więc dużo zdrówka, trzymajcie się, cześć!